Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się tym, co podesłał nam Prymex. Myślę, że dobrym pomysłem byłoby, jakbyś zrobił funkcję random, uruchamianą na początku rundy i działającą dla każdego gracza osobno. Na przykład na starcie każdej rundy dla każdego gracza losuje broń. No i tym właśnie dzisiaj zajmiemy się. Myślę, że temat jest y, całkiem ciekawy. No i cóż, y, możemy brać się pomału do roboty. Pomysł na plugin będzie taki, że na początku każdego odrodzenia gracza, nie tyle rundy, co każdego odrodzenia się gracza, będzie mu losowało losową broń z danego przedziału, który sobie za chwilę ustalimy. Yy, więc tak, najpierw oczywiście jakiś tam e, source modzik i potem mamy tak, robimy sobie tablicę na bronie, czyli tutaj będziemy definiowali, jakie bronie nas interesują i które będziemy chcieli, jakby spośród nich będziemy losowali, którą broń dany gracz ma sobie wybrać, a raczej która broń ma być mu wylosowana. No i teraz jeżeli chodzi o to, jakie to będą bronie, to możemy posłużyć się tutaj przykładowo tematem, który tutaj ładnie Brum Brum zrobił. Tu jest wszystka, tu jest cała lista broni, która dostępna jest w C S G O. No i możemy sobie parę pozycji stąd po prostu wziąć. No i co, powiedzmy, że yy, możemy wziąć na przykład sobie, nie wiem, nową, yy, czyli tutaj będzie nazwa weapon nowa. Co tam dalej można wziąć? Yy, tutaj można X M jeden zero jeden cztery, można sobie w sumie skopiować oczywiście. Kolejna broń to na przykład będzie oj, yy, Sawed-Off, dubeltówka. Sobie skopiujemy, wkleimy. Jakiś dziki znak się a, napatoczył, to jego trzeba usunąć oczywiście. Co dalej, co dalej? Yy, Mac dziesięć, jak najbardziej. Oj kurczę. Dobra. No i można jeszcze wziąć, nie wiem, M P dziewięć, można wziąć A W P, można wziąć na przykład A K czterdzieści siedem, dlaczegożby nie. No i na końcu powiedzmy, że niech będzie Negewik i to jest wszystko. No i teraz tak, chcemy, aby te bronie były dawane na początku każdego odrodzenia się gracza, a więc public void on plugin start. I teraz tutaj robimy sobie hook, e, hook event. No i notujemy sytuację, moment, kiedy gracz się oczywiście odrodzi, czyli będzie player spawn.
I funkcja callback, czyli odrodzenie gracza na przykład, nie? To jest akurat dowolne. I teraz y, funkcyjka public, y, tutaj będzie action, w sumie może być void, ale no już niech będzie. Skopiujemy i dalej y, parametry handle event, następnie char name oraz bool don't broadcast. To już w pewnym, y, w jednym z poprzednich filmów było, więc tego jakby już nie powtarzam, nie tłumaczę, tylko lecę dalej. No i teraz cóż, y, pobieramy sobie I D klienta, to też było w jednym z poprzednich filmów, który właśnie tyczył się eventów, get client of user I D od, y, od event kropka get int, chyba get int, tak mi się wydaje. Dobra, jak coś, to się poprawi oczywiście. No i teraz tak, y, może się zdarzyć taka sytuacja, że gracz będzie na początku odrodzenia miał już jakąś broń yy, główną. No i teraz chcemy, aby tą broń również usuwać, więc w tym celu tworzymy sobie integera i nazywamy, nazywamy go primary weapon. I teraz w jego miejscu będzie siedział y, indeks y, broni, którą ma na pierwszym miejscu. I teraz do tego służy nam funkcja get weapon, get player weapon slot. Argumenty to I D klienta oraz pod którym slotem nas interesuje. Czyli będzie tak, że jeżeli tutaj, jeżeli, jeżeli tutaj podamy zero, no to będzie nas interesowała broń pierwsza. Jeżeli jedynka, to pistolet, trzecia to nóż, czwarta to y, bomba i tak dalej, i tak dalej. Tak więc y, to sobie w tym momencie użyjemy. Czyli to, czyli to równa się get y, player weapon slot. I teraz client oraz zero, czyli broń pierwsza. Ale teraz oczywiście powstaje pytanie, skąd będziemy wiedzieć, czy gracz tę broń faktycznie ma? Bo może się okazać, że przy tym odrodzeniu, czyli też przy początku nowej rundy, yy, on będzie miał ją, on będzie miał już broń z poprzedniej yy, rundy, prawda? Może na przykład mieć akacza z rundy poprzedzającej. I więc, yy, a więc jeżeli chcemy dowiedzieć się, czy faktycznie ta broń tam była, czy nie, to możemy to wywnioskować na podstawie tego, co ta funkcja zwraca, ponieważ jeżeli zwróci ona minus jeden, znaczy to, że nie ma żadnej broni, czyli po prostu jeżeli ta funkcja zwróci nam minus jeden, to po prostu znaczy tyle, że gracz broni primary po prostu nie ma. A więc jeżeli, więc jeżeli teraz y, primary weapon nie równa się minus jeden, czyli jeżeli faktycznie coś y, tutaj jest, to wtedy broń, to wtedy jesteśmy pewni, że broń jest i możemy ją graczowi zabrać. I do tego służy polecenie remove player item client oraz index, czyli tutaj będzie primary weapon. I to jest wszystko. Zajęliśmy się już y, usuwaniem broni i teraz możemy dodać mu, do, y, dodać mu teraz nową broń. Chcemy, aby odbywało się to na zasadzie losowania i oczywiście potrzebujemy jakiejś funkcji, która będzie nam taką losową wartość zwracała. Oczywiście w jakimś przedziale. No i teraz cóż, y, do tego możemy posłużyć się taką ładną funkcją. Najpierw stworzymy sobie jakiegoś integera i nazwijmy go na przykład weapon index, czyli który indeks z tej tablicy będzie służył nam do dodania nowej broni. I to równa się i nasza funkcja to get random int, czyli pobierz, raso, yy, czyli pobierz randomowego, losowego integera. Jak widzimy, tutaj mamy parametry, czyli nmin i nmax. De facto w jakich przedziałach ta liczba ma się znajdować. Czyli jeżeli tutaj podamy od zera do size of y, weapons minus jeden, to wtedy będzie nam losowało w przedziale oczywiście od zera do końca tej tablicy, bo to nam, bo na tym nam finalnie zależy. I teraz tak, y, ponadto możemy graczowi wyświetlić informację o tym, jaka broń została wylosowana. Więc w tym celu yy, możemy przygotowa- przygotować takiego fajnego stringa, czyli będzie char weapon name na trzydzieści dwie szufladki, myślę, że tyle w zupełności wystarczy. I teraz kopiujemy sobie z tej tablicy wylosowaną wartość do weapon name. I do kopiowania stringów służy polecenie string copy. No i argumenty to jest, gdzie chcemy skopiować, czyli skop- chcemy skopiować do weapon name. Następny argument to jest długość tego stringa, czyli size of weapon name. I teraz skąd chcemy skopiować? Chcemy skopiować z weapons od indeksu wylosowanego, czyli od weapon index. I teraz w tym momencie możemy jeszcze zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, możemy usunąć ten tutaj przedrostek weapon, dash, weapon i podkreślnik, aby wiadomość była czytelniejsza i ładniejsza w odbiorze. I do tego możemy posłużyć się takim oto poleceniem, że zrobimy polecenie replace string, która podmienia część stringa. Podajemy, w czym chcemy tę operację wykonać, czyli tutaj weapon name oraz jego rozmiar. I teraz tutaj podajemy, co chcemy podmienić, a kolejny argument, na co chcemy to podmienić, czyli nas interesuje weapon podkreślnik i to chcemy zamienić na pustego stringa, czyli de facto pozbyć się weapon podłoga. Czyli po tej operacji, po wykonaniu się tej linijki, nasz przykładowy weapon M P dziewięć zmieni się na samo M P dziewięć.
Fajnie byłoby też, aby te znaki były zapisane z wielkich liter. No i w tym celu również możemy posłużyć się jedną ciekawą funkcją. Zrobimy sobie taką małą pętelkę od i do size of weapon name. I teraz każdy znak osobna, i teraz każdy znak z osobna będziemy zamieniać na jego duży odpowiednik. I do tego będzie służyć takie oto polecenie. Weapon name od i, czyli konkretna, konkretny znak w naszym stringu, zostanie zamieniony na taka funkcja, która podmienia, czyli char to upper. I tutaj podajemy dokładnie to samo. Oj, oj, oj. No już jest. Czyli teraz będzie tak, funkcja będzie wchodziła, yy, będzie teraz sam Negev, załóżmy, że wylosowało weapon Negev. Za pomocą replace stringa skróciliśmy to do, do samego Negeva. I teraz lecimy pętlą po każdym, yy, po każdej literze. No i teraz widzimy N i zmienia je, i małe n zostaje zmienione na duże N, kolejne E na duże E, G na duże G i tak dalej, i tak dalej. Do momentu, aż wszystkie znaki zostaną poprawione. Teraz możemy taką informację graczowi wyświetlić, czyli będzie na przykład print center text, czyli ten, ten napis na środku, argumenty klient, no i sama wiadomość. I napiszemy, że wylosowano broń i teraz będzie jakiś kolorek inny, czyli font, color równa się, no i tutaj już sobie przygotowałem kolorek, czyli będzie cztery, dwa, F pięć, pięć, jeden. Zdaje się, że taki zielonawy kolor, zielonkawy kolor. Zamykamy i wylosowano broń procent S i kolor, oj, tutaj slash, kolor zamykamy. I wypisujemy weapon name, czyli nasz, naszą przygotowaną wcześniej nazwę. No i oczywiście ostatnia już rzecz, czyli, yy, czyli to, że tą broń faktycznie musimy graczowi dać. Czyli będzie give player item. Argumenty to klient, czyli komu chcemy dać i teraz mówimy co. A chcemy dać weapons od weapon index, czyli jednego z tych stringów, który wylosowaliśmy. Jeszcze jedna mała rzecz, give player item wymaga dodania biblioteki S D K Tools.
Przez dwa O. Czyli narzędzia S D K po polsku. No i to jest nasz cały plugin na dzisiaj. Oczywiście sprawdzamy, czy się kompiluje. No i cóż, y, handle get int. No tak myślałem, tutaj nie tak jest. Y, mm, dobra, zaraz sprawdzimy, jak to się robiło. No i okazało się, że problem był w tym miejscu, ponieważ zamiast handle powinno być event. Ponieważ handle nie obsługuje tych przeładowanych metod typu getInt. Event już tak, to jest coś, co jest, co zostało dodane w nowej składni. Także teraz już wszystko powinno działać bez problemu. I jeszcze jedna drobna rzecz, gdyby okazało się, że nie działa Wam kolorowanie tego hint teksta, center teksta w tym przypadku, to tutaj wrzucę Wam potem w opisie taki link, w którym znajduje się hotfix do tego problemu. Ponieważ to jest znany problem, z którąś tam aktualizacją, zdaje się z tym z Shattered Webem, taki problem się pojawił. I tutaj jest rozszerzenie, które będzie trzeba pobrać sobie. Ja to potem dla Was wrzucę i możecie sobie z tego skorzystać, gdyby tylko okazało się, że faktycznie jakieś problemy się pojawią. Tak więc jak widzimy na ujęciu, wszystko nam działa bez problemu, bardzo ładnie nam losuje bronie, a więc wszystko działa bez żadnych problemów. Tak więc to wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie, zapraszam do kolejnych filmów i dawajcie koniecznie znać, co będziecie chcieli zobaczyć następnym razem. Yy, gdzieś tam już w planach mam MySQL-a oraz Key Value, chyba że chcecie zobaczyć coś jeszcze. Tak więc to na tyle i dzięki za oglądanie. Na razie!